Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski.
Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom,
tchnienie wiatru płatkom śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze.
Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwa zapach niesie.
Ku naszej radości witamy wszystkich gości. Gdy wszyscy cichutko posiedzą, czegoś o świętach się dowiedzą.
Są święta w naszym kalendarzu, najdroższe, najbliższe, bo wywołują falę marzeń, najczulszych i najmilszych. Ten nastrój wszystkim się udziela, ogarnia serca, duszę, radością szczęścia i wesela i czystych, wielkich wzruszeń.
Zbliżają się ulubione przez wszystkich święta Bożego Narodzenia. Posłuchajmy, przypomnijmy niektóre zwyczaje polskiego Bożego Narodzenia.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad Dzieciątka snem, nad Dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych Biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieśń. Gdzie się spełnił cud? Gdzie się spełnił cud?
Grudniowa piękna noc z kolędą przyszła do nas. Grudniowa piękna noc przez ludzi wymarzona. I wokół cały świat pierzynka otuliła, zmieniła w bajkę sad i gwiazdy zapaliła.
Kiedy wieczór jest zimowy, chaty w śniegu drzemią, nastrój dziwny, wyjątkowy, snuje się nad ziemią. Lecz najmilszy, wigilijny wieczór przed świętami jest tak piękny, taki inny, tak oczekiwany.
Dla każdego jest to chyba najpiękniejszy wieczór w roku. Baśń urzeczywistniona na parę godzin, w blasku kolorowych światełek choinki, pod którą kochające ręce położyły dla wszystkich obecnych dary.
Choineczka przyszła do nas z zielonego lasu, teraz pięknie ustrojona stoi w tęczy blasków. Choineczka przypomina wieczór przy kolędzie, gdy na świecie biała zima królowała wszędzie, żeby miłość dojrzewała, ludzi pogodziła, żeby radość pozostała, zgodę zagościła.
W ten uroczysty wieczór wybaczamy sobie wzajemnie wszelkie urazy i przewinienia. Jest to chwila wzruszająca, jak żadna inna w roku, wywołująca wiele wspomnień.
Na tle wyciszonej kolędy podzielimy się opłatkiem, jak przodkowie nasi, bo dziś pokój idzie światem, żale, spory gasi. Podzielimy się radością i uśmiechem czystym, i dobrocią, życzliwością z każdym sercu bliskim. Gdy opłatkiem się łamiemy, to życzymy bliskim, żeby pokój był na ziemi i niósł radość wszystkim. Żeby słońce nam świeciło, raj był naokoło, żeby ludziom tutaj było dobrze i wesoło.
Ci, którzy lubią coś wspólnie tworzyć, by coraz pełniej być sobą. Pragnę dziś szczerze życzenia złożyć wielu im bliskim osobom.
Starodawna Wigilia zaczynała się o świcie. Wierzono, że kto w wigilijny ranek zerwie się dziarsko z łóżka, ten potem nie będzie miał kłopotów ze wstawaniem. Dobrze było ochlapać nogi wodą ze strumyka, żeby później chodziło się zdrowo. Obserwowano też niebo. Jeśli były na nim gwiazdy, zwiastowało to, że kury dobrze będą się niosły. Jeżeli chmury, krowy miały dawać dużo mleka. Panny chyłkiem psa z zagrody wyciągały i na górkę biegły. Patrzyły przy tym, w którą stronę zaszczeka, bo z tej kawaler miał nadejść. Liczba zasiadających przy stole musiała być parzysta. Przy stole jedno miejsce pozostawało wolne dla strudzonego wędrowca. Powszechnym zwyczajem było kładzenie siana pod obrus, którym nakrywano stół wigilijny. W noc nie zapominano o zwierzętach. Zwyczaj nakazywał zanieść im opłatek. Wierzono, że o północy przemówią ludzkim głosem. Do dziś przetrwał zwyczaj śpiewania kolęd. Jedną z najbardziej popularnych, wszystkim znaną jest kolęda Wśród nocnej ciszy. Spróbujmy ją wszyscy zaśpiewać.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witają
Zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, wiele tysięcy lat wyglądany. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina.
Kolędo polska, zamknięta w najprostszych nutach i słowach, królujesz w domach we święta, by ludzi wzruszać od nowa.
Tak wiele się teraz dzieje i wokół tyle jest złego. Kolędo, daj nam nadzieję doczekać jutra lepszego.
Ten piękny, pełen dziwów i czarów dzień i wieczór kończy się do dziś dla wielu pójściem na pasterkę.
Miasta, wioski zaśnieżone, wszystko białe dookoła. Na pasterkę biją dzwony, zapraszają do kościoła.
Nabożeństwo jest radosne i organy długo grają, i kolędy śliczne, proste, ludzie z głębi serc śpiewają.
Zgrzewają ludzie serca, rozpalają blaskiem oczy, a do domów po pasterce wrócą dosyć późno w nocy.
Zawsze święta, te prześliczne, duszę odradzają. Struny czułe, romantyczne, w sercach poruszają.
I wzruszają, godzą, łączą, szopką, kolędami, pozostaną, gdy się skończą, cudownymi snami.
Jak to dobrze, że są święta, które godzą wszystkich, kiedy ludzie i zwierzęta są nam drodzy, bliscy, winy sobie przebaczają, miłość ludzi łączy. Łzy szczęścia napływają, wilgotnieją oczy.
W grudniową, cudną noc staniemy przy stajence, w grudniową, cudną noc złączymy nasze ręce.
Grudniową dziwną noc gwiazdami niebo świeci, grudniową dziwną noc przybyło Boże Dziecię.
Graj, duszo, Panu graj, głoś szczęście i pogodę, daj świecie ludziom daj prawdziwą miłość, zgodę.
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek pobudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni od tej miłości maleńkiej. Porzućmy zło, przestańmy złem się bawić i czystą łzą spróbujmy serce zbawić. Już nadszedł czas, już dziecię się zbudziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość, maleńka miłość zbawi świat. Maleńką miłość chrońmy z lękiem, dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej.